Dzień dobry. Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie na dzisiejszej imprezie Mini Koło Fortuny. Dzisiejsze Koło Fortuny będzie przebiegać pod znakiem tego oto wspaniałego roweru. Jest to główna nagroda ufundowana przez dowódcę jednostki wojskowej pięćdziesiąt sześćdziesiąt dziewięć. Nagrody, nagrody do sklepu Koła Fortuny ufundowały związki zawodowe pracowników cywilnych wojska. Imprezę prowadzić będę ja, a pomagać będzie mi pani Magda, <laughs> pani Małgorzata Pokutycka. Uczestnikami dzisiejszego Koła Fortuny będą Magda Konieczna, Robert Krzak i Emila Luśnia. Wręczam pani Magdzie kopertę z pierwszym hasłem. Proszę bardzo pani Magdo powiesić, i, a my przez ten czas zapoznamy się z uczestnikami naszego konkursu.
Cześć, nazywam się Magdalena Konieczna. Mam jedenaście lat. Moim hobbym jest podrywanie chłopaków. Serdecznie pozdrawiam chłopaków, no i dziewczyny.
Brawa!
Dzień dobry, nazywam się Robert Krzak, mam czternaście lat. Chciałbym pozdrowić siódmą B i siódmą A wraz z wychowawcami.
Dzień dobry, nazywam się Emilia Luśnia, mam dziesięć lat, chodzę do klasy czwartej. Moje zainteresowania to taniec i muzyka. Chciałabym pozdrowić całą rodzinę oraz bardzo miłą publiczność. Dziękuję.
I wielkie brawa dla naszych laureatów. Hasło na tablicy już się układa, za chwilę zaczynamy. Pierwsze hasło, kategoria osoba i zaczynamy. Proszę bardzo, Magda pierwsza kręci kołem. Koło poszło w ruch. No i niestety bardzo pechowo zaczęliśmy bankrutem. Proszę bardzo, Robert.
siedemset punktów. I proszę o spółgłoskę. P jak Paweł. Mamy P. Brawo. Niespodzianka. Przepraszam bardzo, zapomniałem dodać, niespodzianka jest przy drugim haśle, dobrze? Także jeszcze raz może zakręcisz kołem. I jeszcze raz siedemset punktów. S jak Stanisław. Trzy razy S. Tak, czekamy na kolejną spółgłoskę. I pięćdziesiąt punktów. K jak Karol. I, i dwa razy K. I sto punktów. H jak Hubert. Jest jedno H. Proszę nie podpowiadać. C jak Celina. Jest jedno C. Tak jest, to jest to hasło, Polska szachistka. I zapraszamy do sklepu. Proszę ze sklepu wybrać sobie nagrodę.
Otwieram zegarek.
Wybrany został zegarek. My poczekamy jeszcze na odsłonięcie hasła. Tak jest, Polska szachistka. Wielkie brawa. A w tej chwili na kole już pojawia się niespodzianka. Co to będzie, to ja powiem za chwileczkę. R jak Robert. Tak jest, najbardziej bezpiecznie. Jedno R.
dziewięćset punktów. G jak Grzegorz. Jest G. Tysiąc punktów. Największa suma na naszym kole. D jak Daniel. Niestety nie ma D. Emila. pięćdziesiąt punktów i prosimy o spółgłoskę. K jak Katarzyna. Jest jedno K. Kręcimy jeszcze raz kołem. I siedemset punktów. S jak Stanisław. No niestety nie mamy S. Magda, kręcisz kołem. I zakręciłaś za trzysta punktów. Proszę o spółgłoskę. N jak Natalia. Jest N. Kręcimy jeszcze raz kołem. I tysiąc punktów. Wielkie brawa. Z jak Zenon. Jest Z. Mamy Z. Czy już znasz hasło? Kręcimy kołem. I Magda wylosowała naszą niespodziankę, a niespodzianką jest pełen worek piłek plażowych, który za chwileczkę tutaj dostarczony zostanie. C jak Celina. Jest C. Emocje rosną, chyba już Magda zna hasło, uśmiecha się.
Kupuję spółgłoskę I.
I. Samogłoskę I. Dwa razy I. Kręcimy kołem, tak? Dobrze widzę, sześćset punktów. A, dwieście, tak jest, źle widzę jednak. S jak Stanisław. No niestety nie ma S. Robert, proszę bardzo, kręcimy kołem.
No niestety niespodzianka już została wylosowana przez Magdę. pięćdziesiąt punktów. L jak Lucyna. Jest jedno L. Proszę bardzo. Następny. No niestety tej niespodzianki już nie ma. Kręcisz uparcie, ale nie ma już jej. pięćdziesiąt punktów. B jak Barbara. Niestety nie ma B. Emila zakręciła za siedemset punktów i podaje spółgłoskę. T jak Tadeusz. Jest T. Brawa! Kręcimy kołem, tak? No niestety mają dziewczyny dzisiaj pecha. Po raz kolejny bankrut. Magda. sześćset punktów i podaje spółgłoskę. M jak Magda. Jest M. Brawo. Czy już znasz hasło? Brawo, to jest to hasło. Nauczyciel gramatyki. Poczekamy, aż pani Małgorzata odsłoni, ja może pomogę. I Magda dokonuje zakupu w naszym sklepie. Proszę bardzo, Magda, wybierasz jedną z nagród. Magda wybrała również zegarek. Brawo! Pani Małgorzata za chwilę ułoży hasło, które pozwoli jednemu z uczestników wejść do finału. Ja tylko powiem, że jest to kategoria przysłowie, długie hasło. Jak już wcześniej mówiłem, yy, przysłowie. Pozwolicie, że ja zakręcę teraz kołem. Wylosujemy ilość punktów. No, bardzo dobrze zakręciłem. Tysiąc punktów za każdą spółgłoskę. Zaczyna Magda. N jak Norbert.
Niestety nie ma N. R jak Robert. Jest R. Proszę bardzo, następna. Tu podajesz Robert jeszcze, tak? Odgadłeś. Znasz hasło? Nie znasz, proszę bardzo. Jest K. Czy hasło znane jest? Nie. Magda. Z jak żaba. Niestety nie ma Z. Robert. M jak Maria. Niestety nie ma M. D jak Danuta. Jest D. Poczekamy chwileczkę, znasz hasło? Niestety. Magda. T jak Tadeusz. Niestety nie ma T. G jak Grzegorz. Nie ma. M jak Magda. Już było, ale nie mamy, tak? Magda. Z jak Zenon. Jest Z. Trzy, cztery razy. Bardzo celny strzał. Czy znasz hasło? Nie znasz hasła. Proszę bardzo, literkę, samogłoskę. E jak Łucja.
Podaję hasło, przyszła koza do woza.
Tak jest! To jest to hasło. Przyszła koza do woza. Brawa wielkie. Mamy już naszego finalistę. Przyszła koza do woza, była to kategoria przysłowie. Robert przechodzi do finału, który już za momencik, natomiast nasze dwie przesympatyczne dziewczyny jako nagrodę otrzymują do wyboru deskorolka lub Walkman. Proszę bardzo. I Emila deskorolkę, tak? Proszę uprzejmie. To będą wasze nagrody. Dziękujemy bardzo. Myślimy, że jeszcze zostaniecie z nami tutaj do wielkiego finału. Proszę bardzo o zmianę hasła. Proszę Robert tutaj do mnie. Wylosuj którąś z kopert, w której są trzy samogłoski, trzy spółgłoski i jedna samogłoska. I. Robert wylosował kopertę I.
Kategoria tego hasła rzecz, natomiast literki podaję Pani Małgosiu, proszę o odsłonięcie. R jak Robert, K jak Karol, L jak Ludwik i O jak Olga. Bardzo dużo liter, no. Teraz podajesz trzy spółgłoski, jedną samogłoskę. Ja myślę, że to już nie ma jak. N jak Natalia, P jak Przemysław i A jak Alina. Tak jest, to jest hasło finałowe, koral. Nie było to trudne hasło. Ja proszę Roberta tutaj do mnie. Ten rower jest twoją własnością. Tu przekazuję kluczyki. Kluczyki do tego pojazdu. Wielkie brawa! Jeszcze chciałem tylko wręczyć niespodziankę dla Magdy. To jest ta niespodzianka, która została wylosowana na kole. Worek wspaniałych piłek. Ja jeszcze chciałem tylko przypomnieć program dzisiejszego dnia. Yy, mini koło fortuny właśnie się odbyło. Następną imprezą będzie konkurs rysunkowy na asfalcie pod tytułem Moje marzenia. Mogą brać udział wszystkie chętne dzieci. Od godziny dziesiątej trzydzieści do jedenastej trzydzieści przed klubem garnizonowym tutaj na chodniku. Następnie dziesiąta trzydzieści do dwunastej turniej tenisa stołowego klasy czwarte szkoły podstawowej na holu dolnym prowadzi pan Łukaszczyk. Do pana Łukaszczyka proszę się zgłaszać, żeby zapisać się. dziesiąta trzydzieści do dwunastej rambit klasy czwarta, piąta na boisku koło klubu garnizonowego. Prowadzi pani Hamala i pani Bedryjowska. dziesiąta trzydzieści do dwunastej lekka atletyka klasy szóste, siódme boisko również koło klubu garnizonowego i prowadzą również te same panie. Tak samo o dziesiątej trzydzieści do dwunastej rzut piłką do kosza yy, i rzut lotką. Na korcie tenisowym prowadzę ja i pani Styrska. Mecz piłki nożnej chłopców klasy siódme i ósme od dwunastej do trzynastej trzydzieści. W przerwie meczu odbędzie się mini mecz piłki nożnej dla dziewczyn.
Klasy siódme i ósme. Prowadzić będzie pani Hamala. Na, na godzinę czternastą przewidujemy zakończenie imprez sportowych. Natomiast po południu od szesnastej do osiemnastej odbędą się, no chyba dla chłopców, chociaż dziewczyny też zapraszamy, zawody wędkarskie yy, koło jeziora, koło budki ratownika. Prowadzić będzie pan Nowak. I chyba taka sympatyczna sprawa na zakończenie. O godzinie osiemnastej zaczyna się dyskoteka dla dzieci. W naszej tutaj restauracji jedynej dyskoteka będzie z niespodzianką, także zapraszamy wszystkie dzieci na dyskotekę. Zapraszam, na tym kończymy. Dziękuję.
Zastanawiam.